14 lat temu historią osoby o imieniu Annora Petrowa żyła spora część internetu. Kobieta była młodą, utalentowaną łyżwiarką figurową, stając nawet przed szansą wzięcia udziału w Igrzyskach Olimpijskich. Wszystko zmienił jednak podejrzany e-mail wysłany do jednej z koleżanek. Annora po jego przesłaniu miała zostać znaleziona martwa w czeskiej Pradze. Czy e-mail, który usłyszycie w tym materiale, był prawdziwy? Czy w ogóle Annora Petrowa była prawdziwą postacią? Jak mawiał rzeźnik z Blaviken, w każdej baśni jest ziarno prawdy. Z tej strony Bezkresowy, zapraszam do oglądania. Każdy młody, a szczególnie obiecujący atleta ma w swojej głowie występy w najważniejszych wydarzeniach sportowych na świecie, w tym Igrzyskach Olimpijskich. Podobnie było z osobą o imieniu Annora Petrowa. Kobieta urodziła się w Stanach Zjednoczonych Ameryki w mieście Portland w stanie Oregon. Jej rodzice Mikhail Petrowicz i Nancy Petrowa byli rosyjskimi imigrantami. Annora w wieku 6 lat rozpoczęła swoją przygodę z łyżwiarstwem, a 4 lata później zaczęła trenować łyżwiarstwo figurowe. Kobieta już w tak młodym wieku wykazywała ogromny talent. Swego czasu Annora miała być nawet trenowana przez uznanego w środowisku łyżwiarskim Siergieja Polukiwa. Kobieta swoją smykałkę do łyżwiarstwa figurowego udowodniła, wygrywając uznane zawody Crystal Classic w wieku 13 lat. To właśnie ten turniej zmienił jej życie, a dokładniej dzień przed wygraniem zawodów. Całą niepokojącą historię na przestrzeni lat Annora opisała w mailu wysłanym do swojej koleżanki Bri. Oto jego treść. Bri, nie usuwaj tego maila. Wiem, że mnie nienawidzisz, ale byłyśmy kiedyś najlepszymi przyjaciółkami i chciałabym, abyś to przeczytała. Wydaje mi się, że znalazłam się w poważnych tarapatach i raczej nic nie da się z tym zrobić. Jednak musisz to przeczytać, żeby zrozumieć. Wiem też, że nie rozmawiałyśmy od dawna, lecz to, co się stało, nie było moją winą, a przynajmniej nie w całości. To zabrzmi głupio, ale proszę, żebyś to opowiedziała, tak aby ktoś inny też o tym wiedział. Zaczęło się, kiedy byłyśmy w 8 klasie, noc przed turniejem Crystal Classic. Siedziałam w domu, nie mogąc zasnąć z powodu zdenerwowania. Przeglądałam internet, ale nie byłam w stanie skupić się na niczym. Z nudów wygooglowałam więc swoje nazwisko. Nie powinnam była tego robić, Bri. Na początku pojawiły się zwykłe informacje, które widzisz, wyszukując siebie, a potem natrafiłam na link do Wikipedii, też o mnie.
Pomyślałam, że napisał to nasz klub albo tata czy coś. Nie było tam wiele wiadomości na temat łyżwiarstwa czy miasta, w którym mieszkałam, lecz tym, co mnie zdziwiło, była informacja, że wygrałam tegoroczny Crystal Classic. Zaśmiałam się, myśląc, że ktoś to napisał, żeby dodać mi odwagi. Spytałam się taty, ale zaprzeczył. Gdy wygrałam zawody, następnego dnia byłam w siódmym niebie. Pierwszy turniej, w którym kiedykolwiek zwyciężyłam. Po nim zaczęłam bardzo ciężko pracować, to właśnie wtedy rodzice zatrudnili Siergieja, aby mnie nauczał. Pewnie wiesz, ile to mogło kosztować. Po tym wydarzeniu zaczęłam sprawdzać Wikipedię przed każdymi zawodami i zawsze przewidywała wyniki dotyczące mojego miejsca. Było napisane, że wygram turniej regionalny i wszystko się sprawdziło. Sergiej namówił mamę i tatę, żeby pozwolili mi wziąć udział w olimpiadzie. Trenowałam każdego dnia, ale nie rozwijałam się wystarczająco szybko, aby wystąpić w mistrzostwach, według Siergieja. Starałam się z całych sił, jeździłam też bardzo dobrze, ale Siergiej cały czas powtarzał, że to nie wystarczy. Zawody nadeszły. Myślałam jedynie o zwycięstwie i zrobiłam coś, czego nie powinnam. Każdy wciąż powtarzał, że jesteś faworytką, przez co poczułam się, jakbym już przegrała. Utworzyłam konto na Wikipedii i zmieniłam artykuł na mój temat, aby napisać, że wygrałam. Tylko że tuż po tym sprawdziłam stronę i wyświetlił się jedynie ten napis. Annora Petrowa jest samolubną małą dziwką, która dostanie to, na co zasłużyła. Zaśmiałam się. Dlatego tamtego dnia wyglądałam tak potwornie. Byłam zszokowana. Pamiętam, jak oglądałam twój występ, aż w pewnym momencie oderwała się szyna z twojej łyżwy. Chwilę potem leżałaś na ziemi z twarzą zalaną krwią w miejscu rozcięcia na czole. Powiedzieli mi, że to moja wina, ponieważ wcześniej miałam twoje łyżwy. Bri, naprawdę przy nich nie majstrowałam. Chciałam wygrać, ale nigdy nie zrobiłabym czegoś, co by cię skrzywdziło. Kiedy powiedzieli, że mam zakaz udziału w następnych turniejach, każdy powtarzał, że dostałam to, na co zasłużyłam. Nikt nawet nie spytał się o moją wersję wydarzeń. Chyba słyszałaś, że Siergiej odrzucił mnie po tym wszystkim. Powiedział, że go zrujnowałam. Nikt nie chciał ze mną rozmawiać. Wiesz, jak to jest być obiektem pogardy? Nie miałam nawet chwili wytchnienia. A wtedy artykuł stał się nawet gorszy. Kiedy tylko sprawdzałam, opisywał te okropne rzeczy na mój temat. Nie potrafiłabym opowiedzieć nawet połowy z nich, język był taki wulgarny. Płakałam za każdym razem, gdy to czytałam, ale nie mogłam przestać. Napisałam skargę do Wikipedii, nawet do nich dzwoniłam, ale wszyscy zarzekali się, że nie wiedzą nic o takiej stronie. Byłam sama w domu tej piątkowej nocy. Postanowiłam sprawdzić, czy artykuł został w końcu usunięty. Wciąż tam był, ale tym razem głosił: Annora to mała, żałosna sierota. Odbiło mi. Zaczęłam wydzwaniać po rodzicach, aby ich poinformować, ale za każdym razem słyszałam ten straszny śmiech z drugiej strony. Dzwoniłam chyba ze 100 razy, aż śmiech ustał.
Po wypadku, w którym zginęli moi rodzice, policja oddała mi ich telefony, które nie zarejestrowały żadnego z moich połączeń zeszłej nocy. Byłam zdruzgotana. Przedtem potrafiłam trenować całymi dniami, ale nigdy nie zauważyłam, jak samotna byłam. Wiem, że próbowałaś się wybić, ale byłam tak zdenerwowana i zestresowana, że nic mnie nie obchodziło. Gdy skończyłam 18 lat i dostałam pieniądze ze spadku, wyjechałam do Szwajcarii. Musiałam wziąć się w garść, moje łyżwiarstwo bardzo się pogorszyło. Nie minął nawet rok, a mi wydawało się, że minęły wieki. Piszę do ciebie ze starego hotelu w okolicach Pragi. Jutro mam przesłuchanie do Ice Circus. Wiem, że niegdyś naśmiewaliśmy się z takich rzeczy, ale naprawdę tego chcę. Byłam mocno zdenerwowana, więc z przyzwyczajenia sprawdziłam tamtą stronę. Trudno mi o tym mówić, ale kiedy zajrzałam do artykułu, żeby zobaczyć, czy uda mi się dostać tamtą pracę, moim oczom ukazała się taka wiadomość. Petrowa umarła bez przyjaciół. W samotności. Dzisiejszy dzień jest datą mojej śmierci. Szlocham tak mocno, że ledwo piszę, ale chciałam, abyś poznała prawdę. Proszę, uwierz mi, Bri. Załączam zdjęcie strony, żebyś mogła mi uwierzyć. Wszystko tam jest. Nie wiem, co mam robić. Nikogo tutaj nie znam, a nikt nie mówi po angielsku. Wciąż odświeżam stronę. Czekam do północy. Nie wiem, co robić, więc zamykam się w pokoju. Już tylko kilka minut do północy. Jestem wyczerpana, ale nie mogę przestać. Boję się, że zostawię komputer, zanim dowiem się, co się stanie później. W tym miejscu mail został urwany. Jak się okazało, treść przepowiedni miała być prawdziwa. Czeska policja znalazła Annorę martwą przed komputerem. Funkcjonariusze nie ujawnili przyczyny śmierci kobiety. Zdradzili oni jednak, że napisany e-mail do jej koleżanki Bri nigdy nie został wysłany, jednak w jakiś sposób trafił do internetu. Policja dodała również, że żadne połączenia telefoniczne do rodziców, o których pisała Annora, nigdy nie miały miejsca. Czy Annora Petrowa była prawdziwą postacią? Próbowaliśmy skontaktować się z Siergiejem Polukiwem ze względu na sytuację geopolityczną bezskutecznie. Głównym dowodem na jej istnienie jest e-mail, którego wysłała do swojej koleżanki Bri, a także według niektórych źródeł materiały znalezione na jej komputerze. Jedna z teorii głosi, że kobieta była umiejętnie manipulowana przez nieznanego oprawcę, który miał publikować o niej informacje w internecie. Podobnie miało być z telefonem od rodziców. Sprawca w jakiś sposób miał przejąć wychodzące od Annory połączenia. Druga teoria sugeruje, że Annora Petrowa cierpiała na jakąś formę psychozy, a wszystkie informacje na Wikipedii, czy nawet śmierć rodziców, którą opisała w swoim mailu, były wyimaginowane. Przeczy się to jednak z faktem, że swego czasu taka strona na Wikipedii faktycznie istniała.
Jednym z wytłumaczeń jest to, że kobieta w swojej chorobie psychicznej miała utworzyć ją samodzielnie. Kilka lat temu temat został poruszony na redditowym Lost Media. Jeden z komentujących miał się przyznać, że to on jest autorem historii, a także strony na Wikipedii. Autor komentarza poinformował również, że zdjęcie przedstawiające Annorę miał utworzyć w Photoshopie. Komentarz został jednak przez niego usunięty. Czy Annora Petrowa była prawdziwą postacią? A może to po prostu kolejna dobra creepypasta? Ocencie sami. Dzięki za wysłuchanie i do usłyszenia w kolejnym materiale. Jeśli się nie boisz i chcesz być na bieżąco, to zostaw suba. Ocenić też możesz.